Jak pozbyć się spółki z o.o.? Dzień dobry, porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak pozbywamy się spółek. Opowiem Wam o najpopularniejszych metodach oraz takich, które są mniej znane, a często równie skuteczne, a na pewno szybsze od oficjalnych. Spółki z o.o., jak wiecie, mają bardzo dużo zalet. Mają udziały, które można komuś sprzedać, można przyjąć inwestora, mają zarząd, który jest czymś innym niż właściciele, który możemy też zatrudnić i ktoś inny będzie za nas zarządzał firmą oraz mają przede wszystkim własną osobowość prawną, co pomaga budować bezpieczny biznes. Spółki mają również wady. Jedną z nich i chyba największą jest proces zamykania spółki. Przysparza on trochę trudności, jest kosztowny, w większości wypadków czasochłonny. Jednak czy zawsze tak musi być? Czy zawsze będziemy poświęcali energię na pozbycie się spółki? Nie. I o tym Wam dzisiaj opowiem. Przejdźmy jednak na początek do głównych opcji pozbywania się spółki. Pierwszą z nich i najczęściej stosowaną jest likwidacja spółki z o.o. zgodnie z przepisami Kodeksu Spółek Handlowych. Tu warto nadmienić, że likwidacja możliwa jest do przeprowadzenia, gdy spółka nie posiada zaległości i długów lub wszystkie długi są możliwe do pokrycia z obecnych pieniędzy, które są na kontach lub z majątku spółki i one powinny być zaspokojone przed rozpoczęciem procesu likwidacji. Jest to proces formalny, czasochłonny i kosztowny, wymagający współpracy z biurem rachunkowym, radcą prawnym oraz likwidatorem. Likwidacja jest podzielona na kilka etapów i teraz o nich opowiem. Po pierwsze, podjęcie uchwały wspólników w przedmiocie rozwiązania spółki i wskazania likwidatora lub likwidatorów. Po drugie, uzupełnienie formularzy KRS i zgłoszenie otwarcia likwidacji spółki do KRS-u. Po trzecie, ogłoszenie likwidacji w monitorze sądowym i gospodarczym i wezwanie wierzycieli do zgłaszania wierzytelności. Po czwarte, podejmowanie czynności likwidacyjnych, wykonanie umów, sprzedaż majątku, zaspokajanie wierzycieli spółki, wyprostowanie księgowości i wszystkie inne rzeczy, które będziemy musieli zrobić przed likwidacją. Później, po piąte, zgłoszenie do KRS zakończenia likwidacji i wniosku o wykreślenie spółki z KRS. I wtedy czekamy na decyzję KRS-u. Gdy dopełnimy wszystkich formalności, nasza spółka jest wykreślana z KRS-u. Drugim sposobem pozbycia się spółki z o.o. jest ogłoszenie o upadłości, stosowane w przypadku niewypłacalności spółki. Istnieją dwie przesłanki, które stanowią podstawę do stwierdzenia niewypłacalności spółki. Zgodnie z przepisami dzieje się to, gdy spółka utraciła zdolność do wykonywania swoich wymagalnych zobowiązań pieniężnych. Dochodzi do tego wówczas, gdy opóźnienie w wykonaniu obu zobowiązań przekracza 3 miesiące, Oraz gdy jej zobowiązania przekraczają wartość majątku spółki, a stan ten utrzymuje się dłużej niż 24 miesiące. Upadłość spółki często jest jedyną opcją, gdy chcemy jako zarząd ratować się przed odpowiedzialnością za zobowiązania spółki, gdyż zgodnie z KSH i artykułem 299 paragrafem 1, jeżeli egzekucja przeciwko spółce okaże się bezskuteczna, członkowie zarządu odpowiadają solidarnie za jej zobowiązania, chyba że w odpowiednim czasie ogłoszą upadłość i mają na to 30 dni od pojawienia się przesłanek, że spółka jest niewypłacalna. Zachowanie tego ustawowego terminu 30 dni na złożenie wniosku o upadłość jest ważne z dwóch powodów z punktu widzenia zarządu spółki. W przypadku jego przekroczenia członkowie zarządu mogą po pierwsze odpowiedzieć karnie. Definiuje to artykuł 586 Kodeksu Spółek Handlowych. Kto, będąc członkiem zarządu spółki albo likwidatorem, nie zgłasza wniosku o upadłość spółki handlowej pomimo powstania warunków uzasadniających według przepisów upadłość spółki, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. I po drugie, zostać pociągniętym do odpowiedzialności osobistej, jeśli egzekucja z majątku spółki okaże się nieskuteczna. I to wcześniej przytaczany przeze mnie artykuł 299 Kodeksu Spółek Handlowych. Sąd powinien ogłosić upadłość spółki w terminie do 2 miesięcy od momentu złożenia wniosku. Powinien, ale nie zawsze się tak się dzieje, ale przekroczenie tego czasu nie wywołuje żadnych skutków procesowych. Sprawa jest porozpatrywana na posiedzeniu niejawnym, a dłużnikowi przysługuje prawo do zażalenia od wydanej decyzji. Proces upadłości ma na celu zaspokojenie wierzycieli i zabezpieczenie w tym celu majątku spółki. Kolejną opcją jest wykreślenie spółki z rejestru bez likwidacji. Chociaż czasami wydaje się to trudne, wcale takie nie jest i coraz więcej firm stosuje tę metodę, szczególnie gdy nasza spółka jest zadłużona lub nie ma złożonych sprawozdań. Jest to nasze rozwiązanie, które promujemy i dostarczamy taką usługę. Opiera się ono na doprowadzeniu do wykreślenia spółki bez przeprowadzenia likwidacji na podstawie artykułu 25a do 25d ustawy o KRS-ie. Są to przepisy pozwalające sądowi rejestrowemu wykreślić z rejestru tzw. martwe spółki, czyli takie, które nie mają majątku, nie prowadzą działalności i nie wypełniają innych obowiązków z ustawy o KRS, na przykład nie składają sprawozdań. W praktyce cały proces trwa dość długo, może nawet parę lat. Natomiast dla Ciebie bardzo szybko, praktycznie z dnia na dzień pozbywasz się spółki.
Odwoływany jest dotychczasowy zarząd, czyli ty i twoi na przykład koledzy i koleżanki, którzy są w zarządzie, a udziały przenoszone są na inny nasz podmiot. Przeniesienie udziałów jest kluczowym elementem. Dzięki temu KRS nie będzie nakładać na wspólników grzywien za niepowołanie nowego zarządu. A ty pozbywasz się spółki z dnia na dzień i problem znika. Jeśli chcesz skorzystać z tej metody, to wejdź na cmentarzspółek.pl lub likwidacjaspółek.pl i tam znajdziesz wszystkie informacje niezbędne do tego, żeby z dnia na dzień od razu pozbyć się spółki i nie przeprowadzać długotrwałej upadłości lub likwidacji. Kolejną opcją jest przekształcenie spółki z o.o. w inną formę prawno-organizacyjną, na przykład spółkę jawną, co jest dość dziwnym kierunkiem, moim zdaniem, bo najpierw ponosimy koszty związane z przekształceniem, a później likwidacją spółki jawnej. Pojawia się takie rozwiązanie w internecie, możemy o nim usłyszeć, ja go nie zalecam. Możemy spółkę z o.o. również sprzedać i było to popularne rozwiązanie, gdy zakładanie spółki z o.o. każdorazowo wiązało się z wizytą u notariusza, wypełnieniem papierowej dokumentacji oraz długim czasem oczekiwania na rejestrację nowej spółki. W chwili obecnej, gdy spółki zakłada się kilka dni przez system S24, jest coraz mniej osób zainteresowanych zakupem gotowej spółki, szczególnie takiej, która może mieć negatywną historię. Jednak w jakich sytuacjach naszą spółkę możemy sprzedać? Bo oczywiście takie też są. Po pierwsze, gdy posiadamy licencję, na przykład na transport, albo gdy nasza spółka jest małą instytucją płatniczą. Bo słuchajcie, gdy zdobycie licencji na prowadzenie danego biznesu zajmuje czas i możemy kupić gotową spółkę już z taką licencją, to czemu tego nie zrobić? Więc jeśli wasza spółka taką licencję posiada, ale nie ma długów lub nie podpisała weksli z kimś, to ktoś może chcieć ją kupić dla tej licencji. Po drugie, gdy spółka ma kilka lat historii i ktoś potrzebuje spółki z historią do przetargów, do tego, żeby brać udział w przetargach i jednym z wymogów przetargów jest na przykład spółka, która ma 3 lata. To też się zdarza i takie spółki możemy sprzedać. Oraz gdy po trzecie sprzedajemy działający biznes, ale trudno tutaj mówić o pozbywaniu się spółki, tylko bardziej o sprzedaży gotowego, działającego biznesu, który ma wartość, który generuje przychody, dochody i jest fajnym biznesem. Wtedy należy się udać do na przykład takiej firmy jak sprzedajfirmę.com, która trudni się sprzedażą spółek.
A jakie są zagrożenia dla nas jako sprzedających spółkę z tego, że ją sprzedamy? Po pierwsze, ktoś może nas nie odwołać z funkcji prezesa. Znaczy, składamy mu dokumentację, zgłaszamy, że zrezygnujemy z bycia członkami zarządu, a on tego nie robi. Powołuje nowych członków zarządu, zaczyna wykonywać niebezpieczne operacje, różnego rodzaju, często nielegalne operacje, a my jako zarząd odpowiadamy za to solidarnie. Więc wyobraźcie sobie sytuację, w której sprzedajecie waszą spółkę, składacie dokumentację na ręce nowych właścicieli, że rezygnujecie z bycia członkami zarządu, a oni nie zgłaszają tego do KRS-u. Pomimo tego, że wy macie dokument, w którym mówicie o tym, że rezygnujecie z bycia w zarządzie, to dalej, gdy będzie coś się wydarzało, będziecie pociągani do odpowiedzialności i będziecie musieli się tłumaczyć z tego, że przecież wcześniej zrezygnowaliście z bycia w zarządzie. Po drugie, działania nielegalne, a my pomimo sprzedaży firmy jesteśmy ciągani po sądach i to nawet gdy zrezygnujemy z bycia w zarządzie, możemy być proszeni na przesłuchania, żeby opowiedzieć, kiedy sprzedaliśmy firmę, komu ją sprzedaliśmy, czy wiedzieliśmy, do czego będzie wykorzystywana i tak dalej. Poza tym nowy właściciel spółki może nam udowadniać, że wcześniejsze nasze działania były na niekorzyść firmy i udowadniać nam, że na przykład jak nie składaliśmy sprawozdań, były spóźnienia w sprawozdaniach lub cokolwiek innego, jest to naszą winą. Mam nadzieję, że to, co Wam teraz opowiedziałem, pomoże Wam w podjęciu decyzji o tym, jaką metodę wybrać do pozbycia się Waszej spółki z o.o. I podsumowując, pozbycie się spółki z o.o. może być procesem skomplikowanym, ale istnieją również metody, które mogą całą procedurę uprościć i możecie się spółki z o.o. pozbyć tu i teraz. Więc jeśli chcecie, to zapraszam na cmentarzspółek.pl oraz likwidacjaspółek.pl. Jeśli chcecie skonsultować Waszą sytuację, to również Was zapraszam na taką konsultację. Link do spotkania, do kontaktu znajduje się w opisie tego filmu. Wtedy wybierzemy razem najlepszą strategię do Waszej sytuacji lub gdy macie cały zestaw spółek, których trzeba się pozbyć, trzeba ułożyć strategię również podatkową, no to w tym też chętnie pomożemy. Więc z pytaniami zapraszam do kontaktu, który jest na dole. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia.